Ministerstwo Finansów przygotowało projekt fundacji rodzinnych. W zamyśle mają m.in. zatrzymać w Polsce wielkie rodzinne fortuny. O szczegółach będę rozmawiał z mecenas Agnieszką Krysik, Kancelaria Krysik Law, przewodnicząca Komisji BCC dla firm rodzinnych. Mecenas Agnieszka Krysik jest z nami. Dzień dobry, witam w Biznes24.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Pani mecenas, na jakie żywotne potrzeby społeczeństwa odpowiada pomysł fundacji rodzinnych?
On odpowiada na pomysł, ale nawet nie na ten pomysł, odpowiada na potrzeby, ale szczególnie widoczne w przedsiębiorstwach rodzinnych, wśród właścicieli firm rodzinnych. Jesteśmy po 3 dekadach polskiej prywatnej przedsiębiorczości i zgodnie z tym cyklem i gospodarczym, i biznesowym zaczęło od kilku lat dochodzić do zmian pokoleniowych w firmach rodzinnych, które oczywiście nie odbywają się w jednym schemacie. Każda firma i każdy właściciel ma swoje potrzeby i swoje otoczenie rodzinno-biznesowe. I ze względu na to, że w naszym porządku prawnym do tej pory nie było i nie ma nadal, my nie czekamy ustawy i możliwości powoływania fundacji rodzinnych, a takie fundacje funkcjonują pod prawem i za granicą. Stąd ta potrzeba i kilkuletnie prace nad projektem ustawy, które toczyły się w Ministerstwie Rozwoju i 2 dni temu opublikowany projekt.
I co takiego firmy rodzinne dają? Co takiego one przewidują? Czym są firmy rodzinne?
Fundacje rodzinne.
Fundacje.
Fundacje rodzinne. Fundacja rodzinna ma to być takie rozwiązanie dla polskiego biznesu, który zagwarantuje i ułatwi integrację i majątku, integrację rodziny, ponieważ on związany jest bezpośrednio z procesami przekazywania majątku kolejnemu pokoleniu. Tam, gdzie ze względu na otoczenie rodzinne przekazanie majątku nie jest proste albo i wiąże się z określonymi ryzykami, czy też może dojść do pokrzywdzenia niektórych uczestników takich procesów, my na nie mówimy procesów sukcesyjnych, tam fundacja rodzinna może być jednym z lepszych rozwiązań do tego, żeby zachować tą integralność praw przenoszonych do fundacji, do jej majątku, pozbawiając ich bezpośrednio prawa własności wśród członków rodziny i dotychczasowego właściciela.
A na czym, czy jak rozumiem, chodzi o to, aby w sytuacji dużych majątków nie były one dzielone na w skomplikowane części i udziały, tylko przechodziły w kolejne ręce, zarządzane, jak rozumiem, czasami nawet zewnętrznie, po to, aby też ustanowić dochód dla członków tejże rodziny.
Jeżeli mogę tak w skrócie to opisać.
Tak, w skrócie polegać to ma na tym, że fundator, czyli właściciel dzisiaj my mówimy, tego majątku, o którym mówimy, firmy rodzinnej, będzie powoływał fundację, wyposaży w nią w majątek, na przykład w udziały, akcje do firmy rodzinnej, które posiada. Skutkiem tego będzie to, że on przestanie być właścicielem. Nie będzie mógł przekazać już tych praw członkom rodziny, bo właścicielem tego majątku będzie fundacja. Fundacja będzie miała ustanowionych beneficjentów, których powoła i ustanowi fundator w statucie fundacji. I ci beneficjenci będą uprawnieni do określonych świadczeń, które ta fundacja będzie im wypłacać. Kategorie, rodzaje i sposób płatności tych świadczeń będzie ustalał fundator w statucie, począwszy od określenia świadczeń na rzecz edukacji, opieki zdrowotnej, czy też po prostu zwykłych świadczeń pieniężnych na określone cele ustanowione dla tych beneficjentów.
To bardzo ciekawe, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że mieliśmy kiedyś w polskim systemie prawnym takie, może nie takie samo, ale bardzo podobne rozwiązanie, czyli ordynacje w pierwszej Rzeczypospolitej, które ustanawiane były, co ciekawe, uchwałą Sejmu. To Sejm musiał się zgodzić na wyłączenie ze zwyczajowego prawa spadkowego danego majątku rodzinnego, który dokładnie tak samo funkcjonował, o tyle, że też zakazywał dzielenia po prostu tego majątku, tylko wskazywał beneficjentów, którzy byli finansowani przez zyski przynoszone przez tą ordynację. Wracając jednak do przepisów wprowadzanych przez Ministerstwo Finansów, w jaki sposób one będą mogły powstać? Czy każda rodzina będzie mogła sobie powołać taką fundację?
Projekt ustawy nie przewiduje ograniczeń w tym zakresie. Mówi jedynie o podstawowym dzisiaj kapitale operatywnym, który został zaproponowany na poziomie 100 tysięcy złotych. Ja myślę, że też ten poziom może być teraz w ramach prowadzonych konsultacji publicznych szeroko dyskutowany ze względu na to, że jedni przedstawiciele środowiska firm rodzinnych twierdzą, że jest to kapitał operatywny na niskim poziomie, ponieważ utrzymanie i funkcjonowanie fundacji fundator powinien zagwarantować środki pieniężne po to, żeby ona mogła funkcjonować przez lata, a nawet dla kolejnych pokoleń, co też oznacza długoterminową perspektywę działalności takiej fundacji. Natomiast tych ograniczeń nie ma. Spodziewamy się, że fundacje będą jednak tworzone przez osoby, które posiadają istotne majątki po to, żeby one mogły wystarczyć na funkcjonowanie i działalność fundacji, realizując cele fundatora postawione w statucie. Pamiętajmy, że fundacja ma funkcjonować zgodnie z jego wolą, nawet po jego śmierci, więc to będzie kluczowe pod kątem długoterminowej strukturyzacji i zabezpieczenia w majątek.
A nawet Oby funkcjonowały też, o ile oczywiście będą przynosiły korzyść i dla danej rodziny, i społeczną jak najdłużej. Te w pierwszej Rzeczypospolitej funkcjonowały przez kilkaset lat. Na koniec jeszcze pytanie do pani mecenas, czy celem tego jest również zatrzymanie transferu majątków za granicę? Mieliśmy do czynienia z takimi sytuacjami, gdzie tworzone były fundacje rodzinne na prawie obcym, ze względu na brak takich rozwiązań w naszym kraju.
Tak, to jest jeden też z celów. Zwróćmy uwagę na to, że o ile do 2018 roku była tworzona istotna liczba fundacji zagranicznych, tak, po tym czasie ze względu na wprowadzone konsekwencje podatkowe dotyczące przeniesienia praw za granicę, większość właścicieli wstrzymało się z tymi działaniami. Tak.
Musimy kończyć, zadałem pytanie, ale musimy niestety kończyć. Proszę bardzo, przepraszam panią, ale wrócimy do tego tematu oczywiście jeszcze na pewno. Przypomnę, że naszym gościem była Agnieszka Krysik, Kancelaria Krysik Law. Bardzo dziękuję pani i przepraszam.
Pięknie dziękuję.